Kłamstw, kolejnych ofert, y, obietnic bez, y, bez pokrycia, kolejnych uwiązań, więc nic dziwnego, że ty też tak mhm, się zapadasz też w sobie, jest taki brak ruchu. To jest to, co cię powstrzymuje. Dużo, słuchajcie, jest lęków, dużo jest związania, dużo jest uwikłania, dużo jest myśl, myśli bardzo <clears throat> męczących. <clears throat> Przepraszam. Po to Wam pokazuję też to, po to się to ujawnia, byście widzieli też, z czym, z czym to się je, poszukali, odszukali czegoś u siebie i zawalczyli tutaj o siebie, zawalczyli o zmianę. Wyszli z tych blokad, wyszli z tych, z tych energii swoich, nie swoich. Zobaczmy, coś, jakie atuty do rozwiązania, co pozwala się uwolnić. Słuchajcie, co pozwala się uwolnić, trójki. To samo, co miały dwójki, jak to wszystko się tu, słuchajcie, wiąże, ściągam akurat tę energię. Wierzę w swoją zdolność też adaptacji. Nie waham się na nowo przemyśleć pewnych spraw, zmienić swoich życiowych postaw. To jest bardzo istotne, bo to trzeba zmienić życiowe postawy. Tu nie ma żadnej filozofii, żeby nie, bo przy takich energiach, słuchajcie. Ale zobaczmy, co jeszcze tarot dla Was. Jakie są podpowiedzi, sypią się karty, coś nowego, coś nowego, na jesieni. Cały czas się pokazuje, cały czas w tych, tych czytaniach. Eee, musisz wziąć sprawy w swoje ręce, bo yy, nie chcesz, yy, zdajecie się na los, chowacie się, zamykacie się. Tak, musicie podjąć decyzję. Tak, to wy. To nie boli, słuchajcie. Ja wiem, że się boicie, ja wiem, że to są niewiadome, natomiast musicie, żeby coś się zadziało, żeby coś się zmieniło, żeby coś się ruszyło, wy musicie podejmować decyzję. Wy musicie wychodzić z zawieszeń, wy musicie działać, wy musicie poukładać siebie, poukładać ten chaos wokół siebie. E, musicie coś puścić i wyjść, zaryzykować, pomyśleć, pytać się, prosić o pomoc, też się nie wstydzić, e, dokładnie współpracować też z innymi, nie myśleć, że każdy chce was oszukać, że każdy jest zły, e, że w każdym, żebyście widzieli wroga i po prostu podstęp. Można z ludźmi się ugadać, można się porozumieć, e, można zawiązywać przymierze, że tak powiem. Fakt, musicie, e, musicie uzdrowić najpierw wszystko w sobie, żeby iść dalej i spotykać takich ludzi, jakich trzeba i takie emocje, jakich trzeba. Do, dokładnie, żebyście wyszli z tego wszystkiego z sukcesem, trójki, ale musicie zburzyć to, co jest, posprzątać gruzowisko, tą całą rozbiórkę, wywieźć gdzie trzeba, wyrzucić i po prostu na pustym placu stawiać swoje, zostawić to nowe, a będzie dobrze. Wy jesteście inteligentni, wy możecie, wy możecie dużo, zostawcie tylko to, co zostawić musicie, to, co powiedziałam na początku, z czym tutaj są problemy. Mhm. Kochajcie siebie, dajcie się kochać. Cały czas akceptacją, zrozumieniem i energią miłości działajcie ku swojej równowadze i potem, żeby przyciągać zupełnie inne rzeczy do siebie, te dobre rzeczy, słuchajcie, te dobre rzeczy. Działajcie, działajcie. Koło karmy też się odwraca i dla Was, tylko też musicie chcieć, ok? Wychodzić z przeciążeń. Miłość, miłość jest tutaj właśnie odpowiedzią na to wszystko też, dobrze? Własna przyjaźń, czyjaś, tak. Porzućcie, porzućcie mhm, dzikie myśli jakieś, te konflikty wewnętrzne i tą niemoc. Zawalczcie o siebie, zobaczcie, macie dziesiątkę, dziesiątkę na końcu. Słuchajcie, zawalczcie o to ciepło, zawalczcie o te wysokie emocje, yy, zawalczcie o komfort, dobrze? Bo to jest i może być was, Wam dane. Dokładnie. Możecie spełnić marzenia. Życzę tego wszystkim. Trudne, słuchajcie, emocje, trudne konflikty, ale bierzcie się, kochani, wszyscy do pracy. Ktokolwiek może coś weźmie z tego, ktokolwiek pomoże. Świetnie, cieszę się, trzymajcie się. Każdy z nas boryka się z różnymi obciążeniami, swoimi, nie swoimi, z rodu i tak dalej. Ale działajmy. Działajmy, kochani. Rozwijajmy się i róbmy wszystko dla swojego najwyższego dobra. Dobrego nowiu, równowagi, cudownych, cudownych doświadczeń. Życzę. Papa, pozdrawiam, trzymajcie się.